Zdaję sobie sprawę, że to już jest jak gdyby ostatni dzwonek i naprawdę poświęciłem się temu sportowi maksymalnie i chcę wydusić z siebie jak najwięcej. Myślę, że z Łukaszem wyciśniemy ze mnie sto procent, przygotujemy się tak, jak chcemy. Wierzymy w to, że wróci stary Albert, który jest twardy, który postawi, potrafi postawić trudne warunki, potrafi przyjąć walkę bez względu na to, jak ona wygląda. Ja chcę pokazać, że, że jednak bez sensu, że wszyscy już postawili na mnie kreskę, bo Albert Sosnowski chce jeszcze wygrywać i walczyć i, i tak to i chcę pokazać to w Lublinie.